Nie zaczaili, że są wolni. Ty, w trzy tygodnie mogli przejść teren. Ale oni chodzili czterdzieści lat wokół tej samej góry. Nie zrozumieli, że Bóg chciał, żeby byli wolni. Oni myśleli, że, że ta wolność to jest tylko to, żeby kijem po plecach w Egipcie nie dostawać. Ale Bóg miał dla nich szerszy pogląd wolności. Bóg chciał dla nich wszystko. On miał dla nich wszystko. Absolutne zaspokojenie. Oni nie czaili tej wolności. I dlatego umierali. Ja patrzę na chrześcijan, którzy umierają. Oni idą do nieba później. Ja tylko mówię tak, do nieba można na różne sposoby wejść. Można wjechać wózkiem inwalidzkim. Rozumiesz? O kulach można, można ślepym wejść. I tak naprawdę do nieba nie jest aż tak trudno się dostać. Jak ktoś się narodził na nowo, złapał tego Jezusa i trwa w takim prostym nurcie, no nie? To wytrzyma, wytrzyma te życie. Tylko coś ci powiem. Tu nie chodzi, żeby życie wytrzymać. W wolności to nie chodzi o to, żeby wytrzymać. Ja pamiętam, że jak ja się nawróciłem po raz pierwszy, poszedłem do kościoła zielonoświątkowego, tam taki nawrócony policjant był. <clears throat> I on do mnie mówi, bracie, uścisnął mi rękę, uścisnął mi bardzo mocno rękę ten człowiek, nie? Ja już wiedziałem, że nie będzie łatwo. On mówi do mnie, bracie, najważniejsze, żeby wytrwać. O Boże, sobie pomyślałem. To była ostatnia rzecz, którą chciałem usłyszeć, rozumiesz, od starszego w wierze brata. Wytrwać? Co to jest? Są takie piosenki, nie śpiewam ich, bo się boję. W zborach różnych, my usługujemy w, w, w setkach różnych kościołów, w różnych miejscach. Są takie piosenki w różnych zborach, że ja się boję ich zaśpiewać, bo się boję, że przekleństwo na nie przyjdzie. Rozumiesz? Naprawdę, nie śpiewam. Jak oni nie śpiewają wtedy, bracia, zanim ja będę głosił, to ja sobie innymi językami coś tam śpiewam, nie? A tam jest, wiesz, tylko wytrwać w nim i tak dalej, i tak dalej, nie? A wie, co to jest? Chrześcijaństwo to nie jest przetrwanie. Chrześcijaństwo to jest życie w wolności. W swobodzie. W swobodzie. W odpocznieniu, jeśli sięgamy po teologię. Tak? Odpoczywając. Chrześcijanin to jest odpoczywający wojownik. To nie jest człowiek, który się zżyma tylko. I spotyka mnie, mówi, pastorze, ale mam piec, Bóg mnie wypala. Ja mówię, proszę cię, przestań czytać Stary Testament. Jak cię Bóg wypala? Ty mówisz, Bóg to hutnik? Bóg cię nie wypala, bo musiał Jezusa przeprosić. Zauważyliście to? Gdyby Bóg wypalał cię poprzez cierpienia, to by musiał Jezusa przeprosić. Za to, co mu zrobili na krzyżu Golgoty.
Jezus zostaje zmasakrowany na krzyżu Golgoty. Zniszczony dokumentnie. I mówi, wykonało się. I dodaj teraz coś do tego. Dodaj jakąś opresyjkę twoją. Depresyjkę. Choróbkę. Rozumiesz? Nic do tego nie możesz dodać. Nieszczęścia w twoim życiu są dlatego, rozumiesz? Po pierwsze, bo diabeł jest wredny, no ale taki jest jego charakter. Ludzie pytają, czemu mi się to przydarzyło? Ja mówię, no ja nie wiem, bo diabeł jest wredny, no bo, rozumiesz? No bo taki jest, tak ma. Tak jakbyś się zapytał, czemu ten pies na osiedlu mnie ugryzł? Mówię, ugryzł cię, bo jest debilem, no. On wie, cię ugryzł, debil, rozumiesz? Ostatnio byliśmy u takich znajomych, mieli takiego psa, debila. I ten pies debil skakał na naszą córkę, była najmniejsza, rozumiecie? I jemu się wydawało, że, że, że to jest suczka. Sara to w ogóle nie czaiła bazy. Wiesz o co chodzi? Ja mówię, dlatego to debil, bo to jest pies, który nie ma poukładane w głowie prawidłowo, nie? I on to ja ugryzie kogoś, nie? Może się czuje zagrożony, trudno powiedzieć, co tam jest takiej w takiej głowie. Ale diabeł po prostu jest wredny, więc przychodzi i chce niszczyć nasze życie. Bez powodu. W ogóle nie trzeba żadnego powodu, żeby diabeł przyszedł do naszego życia, wiecie? Żadnego. Może być święty, pobożny, chodzić w Bożej mocy, a on i tak do twojego życia przyjdzie. Pytanie jest, tak? Co ty teraz zrobisz z tym jego przyjściem? Czy ty pozwolisz mu, żeby cię zniewolił? Czy on zapuka do twoich drzwi, a ty otworzysz, o, dzień dobry, panie inżynierze, i podasz mu ręce, żeby cię związał. Wiesz jak, o, jest taki fajny, e, fajny usługujący, nazywa się Curry Blake. I on mówi tak, gdyby do mnie do domu się włamywał włamywacz jakiś, nie? To ja bym nie dzwonił na policję. Ja bym dzwonił po koronera. Wiecie, co to znaczy? To znaczy, że jakby on był świadomy tego, że gdyby włamywacz wchodził do niego do domu, to on by go zastrzelił. Widzisz? O to tutaj chodzi. To jest wolność, to jest moje. Dostałeś nowe życie od Boga, tak? To jest twoje życie. Wiesz, co dostałeś oprócz tego od Boga? Do tego nowego życia? Pełną oprawę. Masz wszystko, co jest ci potrzebne do życia i pobożności. Wszystko! Masz wszystko, co jest ci potrzebne do życia i pobożności. Nie to, że kiedyś to dostaniesz. Rozumiesz? Nie to, Panie, daj mi coś. Ja się tak nie modlę. Bóg mi świadkiem. Nie modlę się w ten sposób. Już dawno. Panie, daj mi coś. Wstąp, Duchu Święty. Skąd mam wstąpić? Przecież jestem w Tobie. Rozumiesz? Masz wszystko. Masz wszystko, żeby prowadzić zwycięskie życie. Pytanie, czemu tak się nie dzieje? Ponieważ diabeł okłamuje nas i mówi, wiecie, wcale to nie jest tak do końca z tą wolnością. <laughs> No przecież wszyscy upadają. Ja wiem, że wszyscy upadają, tak? Tylko ja nie chcę. Macie tak? Ja nie chcę na przykład upadać. To nie jest pycha. Ja po prostu nie chcę grzeszyć. Ja nie chcę. No wiesz, choroby przychodzą. Ja mówię, okej, ale nie do mnie. Moja żona jak była w ciąży z naszą córką i lekarze zobaczyli, że płód jest poprzednio ułożony, nie czuć tętna, w ogóle wiecie, całe zamieszanie. I lekarze mówią, no pani musi szybko do szpitala i tak dalej. Ja mówię, tak, a ty, przepraszam, my nie, ma, my nie mamy czasu iść do szpitala. Do jakiego szpitala? Na parę miesięcy do szpitala? No przecież my jesteśmy ludźmi królestwa, no proszę cię. Co mówi słowo? Mówię, że nie będzie roniącej wśród was. I pamiętam, ja o niej, ja, ja o tym powiedziałem, siostry w Chrystusie do niej rozdzwoniły. To jest też dobry numer. Siostry w Chrystusie, pobożne kobiety, niewiasty pobożne. Ja też poroniłam, mówią. A chodziłam z Panem. Ja też poroniłam. Wiecie, ile, ile się dowiedzieliśmy, że poroniło kobiet naszych znajomych. A ja tak powiedziałem, posłuchaj, żeby dwieście twoich sióstr poroniło. Tak? Dla ciebie jest istotne to słowo. Ty nie poronisz. A czemu one poroniły? Mnie to nie interesuje. Ja nie wiem. Jesteś wolna od poronienia. Osobiście odbierałem naszą córkę. I nasza córka jest zdrowa. Głos miała naj, najlepszy na całej porodówce i dalej ma. Dzisiaj ma sześć lat. Jest przekonana, że idzie do nieba i modli się innymi językami. I nakłada ręce na lalki, żeby je uzdrawiać. No. Rozumiesz? Jest możliwe życie w wolności. W zupełnej swobodzie. Można nie podejmować niszczących decyzji do naszego życia. Rozumiesz? Jesteś samotny czy samotna, chcesz męża, chcesz żonę. Raptem w twoim życiu pojawia się ktoś. Najczęściej substytut, zaznaczam. To substytuty są, diabelskie substytuty. Jak ja często się modlę z ludźmi o, o męża czy o żonę, to ja mówię tak, teraz powołamy twojego męża z nieba. Powołujemy męża z nieba, często każę dziewczynom powiedzieć, mówię, jak ma wyglądać. Dlatego, że wiara jest pewnością tego, czego nie widać. Masz go w duchu, opisz go, żebyś nie była potem zdziwiona, jak przyjdzie inny. Rozumiesz? Masz wiedzieć, czego chcesz. Wiara jest pewnością. Kiedyś taka jedna kobieta w jednym kościele, taka siostra mówi, bracie, pomódlmy się o męża. Ja mówię, dobrze, jaki ma być? I ona mówi, jakikolwiek. Ja mówię do niej, jak to jakikolwiek mąż? Nie ma jakikolwiek. Mówię, ty wiesz, jaki ma być. I ona mówi, no wie, że był, że był wierzący. Ja mówię, nie, nie mówimy o prawie. Wierzący to on być musi. Są pewne fundamenty. Twój małżonek musi być wierzący, wypełniony Duchem Świętym i musi kochać Jezusa bardziej niż ciebie. Inaczej to na pewno substytut.
Na pewno! Choćby był najfajniejszy. Rozumiesz? Na pewno nie pochodzi od Boga. Bo to jest prawo. Wiecie, jak jest, jest prawo? Że wszystko się rozwija według swojego rodzaju. Jak na przykład posiejesz żyto, to ci nie wyrośnie pszenica. Rozumiesz? Żydzi próbowali zakręcić. Oni mieli taką w sobie, człowieku, takie krętactwo. I na przykład sobie skrzyżowali sobie, słuchajcie, konia z osłem. Bóg mówił, nie krzyżujcie. Mówi. No oni, a skrzyżujemy, zobaczymy, co będzie. Muł im wyszedł. Cieszyli się, ale mamy muły, no nie? Wszystko było dobrze, nie rozmnażają się. Kiszka. Bo Bóg mówił, wszystko się rozmnaża wedle swojego gatunku. Nie możesz sobie wziąć niezbawionego męża i Bóg ci nigdy nie da myśli takich. A jak przyjdą ci myśli, wiesz, ja się będę o niego modliła i on przyjdzie do Jezusa. Mówię, nie masz pewności, nie masz objawienia, nie masz zasady, nic nie masz, tak? To jest tylko twoja teoria, że on przyjdzie do Jezusa. Prawdopodobnie po dwudziestu latach będziesz wywalona do góry kołami, będziesz chciała zmieniać swoje życie. I będziesz mówiła, co się stało? Ja mówię, co się stało? Auto muchę przejechało, to się stało właśnie. Nie słuchałaś Pana, tak? Nie chciałaś żyć w wolności, a mogłaś żyć, mogłaś poczekać. To był substytut, jeden, drugi, trzeci. Potem pojawiłby się prawdziwy. O, ta siostra, jak modliliśmy się o jej męża, to go opisała od góry do dołu. Słuchajcie, powiedziała, jaki ma być. Za rok byłem tam na usłudze, ona mnie chodzi, coś pokaże. <laughs> Już była z nim po ślubie. Rozumiesz? Chłopak jak malowanie, nawet taką samą brodę. Taki jest Bóg. Bóg nas chce prowadzić w takie, w taki wymiar wolności. Bo w tym wymiarze wolności my widzimy rzeczy dopiero. Rozpoznajemy je w duchu. Jesteśmy w stanie chwytać je. Ściągać z nieba. Ale podstawowa rzecz, bądź wolny. Ja tak chcę nie być samotny. Jak masz takie marzenie, tak, takie parcie, że taka jesteś samotna, że taki jesteś samotny, słuchaj, proszę cię, weź sobie dzień wolny z pracy, jeden dzień, tak? I przez cały dzień módl się innymi językami. sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście godzin. Zobaczysz, jak przestaniesz być samotny. <clears throat> Zobaczysz, co się wydarzy po tym jednym dniu. Po tym jednym dniu już tylko będziesz chciał Jezusa oglądać. A potem, a potem, kiedy już będziesz tak wolny, czy tak wolna, Bóg pośle do twojego życia twojego wybranka, czy twoją wybrankę, bo Bóg jest swatem. Bóg jest swatem. Rozumiesz? A nie twoje oczy. Bóg jest swatem. Jak On cię wyswata, to to będzie na wieczność. Rozumiesz? Bo Bóg daje takie rzeczy tym, którzy mogą je wziąć. A kto je może wziąć? Wolni ludzie. Wolni ludzie.
Wolni ludzie zaczynają, podejmują ryzyko, na przykład wejścia w nowe sfery finansowe. Wolni ludzie. Nie ludzie, którzy myślą, a jak stracę to co mam? Ja mówię, nie bój się. Jak mi Bóg powie, wiecie, Bóg mi dawał wspaniałe prace. Jedne były bardzo ciężkie. Uczyłem się w nich pracować, ale zawsze miałem pieniądze. Potem Bóg do mnie powiedział, że mam wyjść z jednej pracy, w której pracowałem już długo, i mam iść do innej pracy. Tam zaniosłem swoje C V. Bardzo wąskie było moje C V. Nie miałem wiele do napisania w swoim C V. Nie znałem języka takiego, nie znałem języka takiego, nie miałem wykształcenia, nic nie miałem. A to była firma handlowa. A facet, który był właścicielem tej firmy, pretendował na burmistrza naszego miasta. Ja poszedłem do niego w sezonie, kiedy on zwalniał ludzi. <clears throat> Ja mu zaniosłem te C V i mówię, wie pan co, chciałem do pana przyjść do pracy. On mówi, wie pan, ale my zwalniamy ludzi. Ja mówię, no okej, ale ja chciałem przyjść. On mówi, czy pan pracował w tej branży? Ja mówię, nigdy. Czy pan zna, jak to, i tam wymienił kilka oprogramowań komputerowych, handlowych, ja nawet ich wypowiedzieć nie potrafiłem. Ja mówię, nie znam, ale niech pan mnie posłucha. Jeżeli pan przyjmie mnie do tej pracy, będę najlepszy w tej pracy. Nigdy pana nie zawiodę. Nigdy się nie spóźnię. Będzie pan zawsze ze mnie zadowolony. Będę najlepszym pracownikiem. On się patrzy na mnie. Wie pan co, nikt mi tak nie powiedział. Wiecie co, ale ja bardziej w to, jakie miałem umiejętności, jaką miałem spuściznę za sobą, wierzyłem w to, że ja wszystko mogę w tym, który mnie umacnia w Chrystusie. Ja wierzyłem, że jak ja tylko wpadnę do tej pracy, ja, op- ja wszystko ogarnę, ja opanuję wszystko. Dlaczego? Bo ja mogę. Bo dziecko Boże wszystko może. Rozumiesz? I ja, i ja poszedłem do domu, bo on do mnie mówi, dobrze, to ja zadzwonię, wiesz, od razu mi się skojarzyło jak w Hollywood, wiesz, pan nie dzwoni, my zadzwonimy, tak? Czyli w ogóle, wiesz, nigdy się z tobą nie skontaktuje. Ale po tygodniu czasu on zadzwonił, powiedział, kiedy pan może przyjść do mnie do pracy. A wiesz, jak się teraz w lutym rozstawaliśmy, bo <clears throat> ja już musiałem, miałem tak dużo zadań, że musiałem e, być w stu procentach w służbie. On mówi, Artur, nie odchodź z tej firmy, bo jesteś najlepszy. Dlaczego? Bo Duch Święty jest we mnie. Bo Duch Święty jest w tobie. Dlatego możesz być najlepszy w życiu. Dlatego możesz wstać z każdego miejsca zniewolenia. Możesz zrzucić każde kajdany. Czy to są kajdany duchowe, czy to są kajdany fizyczne, czy to są kajdany psychiczne. Możesz to wszystko zrzucić. Wszystko. Możesz być wolny. A wtedy jako wolny człowiek będziesz miał jeden azymut. Jezus, Ty jesteś naprawdę jedyna droga. Naprawdę jedyna prawda. Jezus, jestem w Tobie zakochany. Wiecie, ja nie uciekam przed grzechem, nie boję się grzechu. Ja nawet nie unikam grzechu. To grzech mnie unika. To jest ciekawa sprawa. To jest możliwe, żeby tak żyć, że grzech ciebie będzie unikał.
Będzie cię unikał, bo będzie wiedział, że ty jesteś nieatrakcyjna jednostka. Rozumiesz? Ja kiedyś byłem erotomanem, gawędziarzem, człowieku. Myślałem, że monogamia to dział chemii, rozumiesz? Ale potem, kiedy Jezus Chrystus zamieszkał tutaj we mnie, to mi się tylko jedna kobieta zaczęła podobać na świecie, to jest moja żona tam siedzi. Rozumiesz? A w związku z tym inne kobiety przestały robić na mnie wrażenie. Jak to jest możliwe? Ja podjąłem decyzję, Panie, tak chcę i w związku z tym Duch Święty przyszedł ze swoją mocą. To samo było w sprawie narkotyków. Ja już nigdy nie wziąłem narkotyków. Nigdy. Ludzie mówią, nie mogę przestać palić. Ja mówię, tam, bo nie chcesz tam. Mówię, nie możesz. No już tylu ludzi się o mnie modliło, gromiło ducha nikotyny. Ja mówię, nie ma ducha nikotyny. Nie ma takiego ducha. Taki duch nie istnieje. Znam różne demony, ale na pewno takiego ducha nie ma jak duch nikotyny. Mówię, palisz, bo lubisz. Proste. Wiecie co? W więzieniu spotykałem ludzi, co, nie, co byli nałogowymi palaczami, a nie mieli co palić, szczególnie na recydywie, nie? Wiecie co? Po miesiącu przestawali być palaczami. Bez cudu. Szlugów nie mieli. Żadnych duchów nie było. Po prostu nie było szlugów. Normalnie ludzie w świecie przestawali palić. Cieszyli się, jak się odrabiali. Słuchajcie, zaraz wszystko, bo to tak jak przestał, jak już nie palił miesiąc, to on już myślał, że jest najzdrowszy na świecie. Zaraz siłownia, coś tam. Rozumiesz, jakieś kremy, wiesz. Nowy jestem. Tak? Zobacz, jakie proste. Palisz, bo chcesz. Robisz pewne rzeczy, bo chcesz. Oczywiście ja wiem, że są demony i my je wyrzucamy masowo. Natomiast e, nie zwalaj e, winy na demony. One są, bo mają się czego trzymać. Demon to jest taka konstrukcja, że jak się nie ma czego trzymać u ciebie, rozumiesz? To po prostu nie da rady cię zawinąć. Nie da rady. Duch alkoholizmu pojawia się dopiero wtedy, kiedy ktoś lubi być pijakiem, nie? Najpierw jest pijak, potem się alkoholik pojawia. Jest taki duch, jest coś takiego. Ludzie potem mówią, ja już nie mogę, ja już nie mogę. <coughs> Rozumiesz? Ale, ale słuchaj, a co robiłeś przez ostatni czas? Mówię, ktoś ci wlewał do gardła tę wódę? Widzisz, chcę ci powiedzieć dzisiaj o tym, że wolność jest dla ciebie dostępna w każdym zakresie. Dla ciebie dzisiaj, jako Bożego dziecka. Jeśli jeszcze jesteś, nie, nie jesteś Bożym dzieckiem, to musisz oddać życie Jezusowi, bo pójdziesz do piekła. To jest bardzo proste. Tutaj to ja w ogóle, powiem szczerze, jestem ewangelistą i już od, od pewnego czasu w ogóle nie rozmawiam na ten temat z ludźmi, nie? Ja nie mówię im, dlaczego oni się muszą nawrócić. Ja mówię, po prostu mówię, bardzo szybko się nawróć, bo jutro będzie za późno.
Oddaj życie Jezusowi dzisiaj. Bo jutro nie będzie teleranka, tylko wszystkie B B C, proszę Ciebie, e, wszystkie stacje będą na Jerozolimę, bo Jezus może wrócić. Wie, rozumiesz? To nie jest sprawa, czy ty to, to mi się to wydaje, czy mi się tamto wydaje. To jest naprawdę dość poważna sprawa, jeżeli chodzi o nawrócenie człowieka. On umarł za nasze grzechy. On wstał z martwych. To najlepiej udokumentowany fakt na ziemi.